Sawadee krap. Kun sabai di mai.
สบายดีครับมิสเตอร์สบายดี
Sabai di. No i powiedziałem, dostałem odpowiedź, zrozumiałem i odpowiedziałem. Jestem... Jakbym mógł, to bym darł się z radości. I takie coś leży, tam się gotuje i tu cała reszta. O, spotkaliśmy jednego gibona. Ale tu jest głęboko, ja tu nie dosięgam do dna. Tylko tam, gdzie są skały.